Łukasz Orbitowski, Nim przyjdą słonie, to kolejny tomik serii wspierającej dzieci na poszczególnych etapach samodzielnej nauki czytanie Czytam sobie, przeznaczony dla pierwszoklasistów radzących już sobie z samodzielną lekturą nieco sprawniej niż początkujący. Zawiera realistyczno-fantastyczne z pogranicza oniryzmu opowiadanko o tym, jak nieoczekiwane zawarcie przyjaźni z ożywionym drewnianym nosorożcem i wspólna nocna wyprawa pomogły małemu bohaterowi zaakceptować niechciane przyszłe rodzeństwo. Opowiadanko w konwencji niesamowitości i grozy zachęci zwłaszcza małych amatorów gatunku do czytania tekstu zbudowanego z dłuższych i bardziej złożonych zdań, z wprowadzeniem trudniejszych wyrazów, których znaczenie objaśnione zostało w słowniczku na końcu publikacji. To całkiem dobra realizacja koncepcji ucząc, uczyć bawiąc, lekkie pióro cenionego autora i współgrającego z tekstem ilustracje spełniają swoją podstawową funkcję, jednocześnie dostarczając odbiorcom rozrywki.
Michał Rusinek, Wierszyki rodzinne. Jest to kolejny tomik wierszy dla dzieci oraz czytających im te wiersze dorosłych, autorstwa znanego pisarza, tłumacza i literaturoznawcy, pięknie ilustrowany przez jego siostrę, absolwentkę Wydziału Grafiki krakowskiej A S P. Poprzednio prezentowaliśmy tomik będący również efektem ich współpracy pod tytułem Wierszyki domowe na dwudziestym trzecim przeglądzie w zeszłym roku. We wstępie adresowanym bardziej do dorosłych niż do dzieci, autor wyjaśnia, skąd wziął się pomysł na książkę, na którą składają się wierszyki inspirowane życiorysami członków jego rodziny, tworząc zabawną opowieść o budowaniu przez dziecięcego bohatera i narratora drzewa genealogicznego. Są to pełne humoru wierszyki prezentujące portrety przodków, ich komiczne cechy, nawyki, przywary i przygody, bazujące na grze słów i skojarzeń z, odniesia- z odniesieniami do znanych bajek i przysłów, obfitują w aluzje do świata dorosłych i ukryte aluzje rodzinne. Na końcu książki autorzy zamieścili wzór drzewa genealogicznego do wykorzystania przez dzieci, zachęcając je do tworzenia własnych drzew genealogicznych. Jest to przeurocza książeczka z gatunku literatury familijnej, spodoba się dzieciom i rozbawi dorosłych, którzy dostrzegą w niej więcej znaczeń i docenią wspaniałe poczucie humoru zarówno autora, jak i ilustratorki.
Dominika Słomińska, Kostka i Bruno, bajki i wychowanki. To barwnie ilustrowana książeczka napisana przez psychologa dziecięcego, zawierająca bajki dla dzieci opatrzone psychologicznym komentarzem oraz wskazówkami wychowawczymi dla dorosłych. Bohaterami bajek są dzieci w wieku przedszkolnym, pięć i sześć lat. Opowiastki o ich przygodach obrazują różnorakie problemy wychowawcze związane między innymi z kłamstwem, zazdrością, dręczeniem przez kolegów, niepełnosprawnością, rozwodem rodziców, chorobą i śmiercią bliskiej osoby, czy też kontaktem z nieznajomymi na ulicy. Każda historyjka zawiera morał i naukę dla dziecka oraz poradę dla rodziców, jak rozmawiać z dziećmi na trudne tematy. Są to dość słabe literacko i mało ciekawe, przesycone dydaktyzmem opowiastki, poruszające jednak ważne tematy i w sposób zrozumiały dla dziecka, umożliwiając mu identyfikowanie się z bohaterem i jego problemami.
Zofia Stanecka, Troll i zawody, to również tomik serii Czytam sobie, yy, przeznaczony dla yy, czy przedszkolaków. I mamy tutaj trzecie opowiadanko z udziałem trola Alojzego. Poprzednio Kto pokocha trola na dwudziestym drugim przeglądzie dwa tysiące dwunastym i Koc trola Alojzego na trzecim w tym roku. Z bardzo prostą, wyliczankową opowiastką zachęcającą do uprawiania sportu, z dyskretną sugestią, że nie zawsze się wygrywa, i układaniem głosek w słowa. Jak zawsze mamy tutaj również zestaw nalepek oraz zamieszczony na skrzydełku okładki dyplom za samodzielne przeczytanie książeczki. Małgorzata Strękowska-Zaremba, Bigos z Mamutka, następny tom serii Czytam sobie. Tutaj mamy opowiadaną mamie przez synka, surrealistyczną w konwencji dziecięcej wyobraźni, historyjkę o porwanym przez złośliwy wiatr nieposłusznym mamutku i ruszającym mu z odsieczą nieco fajtłapowatym i strachliwym, ale zdeterminowanym hipopotamku, który okaże się prawdziwym bohaterem. Rumcajsowe w klimacie i rodzaju dowcipu opowiadanko zachęca do składania y, sylab w słowa, a tych w krótkie zdania o prostej konstrukcji.
Dorota Suwalska, Pan Fortepianek. Kolejne z opowiadanko z serii Czytam sobie, z psychologiczno-obyczajową historią o samotności. Tej w tłumie tak bardzo doświadczanej przez nieakceptowanego w klasie małego narratora, że woli on symulować chorobę, i przeżywanej przez starszego pana kurującego chłopca dawką muzykoterapii, niezwykle skutecznej w procesie zdobywania przyjaciół. Humorystyczno-refleksyjne, krzepiące opowiadanko z akcentem przygody może zachęcić do czytania tekstu zbudowanego z dłuższych i bardziej złożonych zdań, z wprowadzeniem trudniejszych wyrazów, których znaczenie wyjaśnione jest w słowniczku. Też dobra realizacja koncepcji uczyć bawiąc, adresowana do już trochę czytających pierwszoklasistów.
Marcin Szczygielski, Arka czasu, czyli Wielka ucieczka Rafała od kiedyś przez wtedy do teraz i wstecz. Książki Marcina Szczygielskiego adresowane do młodszych czytelników wielokrotnie otrzymywały nagrody literackie. Wystarczy wspomnieć powieść Omega z dwa tysiące ósmego roku, uhonorowaną między innymi nagrodą Książka Roku polskiej sekcji I B Y i wpisaną na listę skarbów Muzeum Książki Dziecięcej. Czarny Młyn, Grand Prix i pierwsze miejsce w kategorii powieści dla dzieci i młodzieży między dziesiątym a czternastym rokiem życia w drugim konkursie literackim imienia Astrid Lindgren. Arka czasu powtórzyła jej sukces. Powieść w bardzo prosty, zwyczajny, nieobciążony bagażem natrętnej dydaktyki sposób opowiada o trudnej, zwłaszcza w literaturze dziecięcej, tematyce wojny i Holokaustu. Bohater powieści to Rafał, prawie dziesięcioletni, jak z dumą mówi o sobie, wychowywany przez dziadka przed wojną cenionego skrzypka. Mieszka w Warszawie, w części miasta, którą określa mianem dzielnicy i bardzo kocha książki. Biblioteka jest jedynym miejscem, do którego wolno mu chodzić samodzielnie od czasu, gdy opiekujący się nim starszy pan zabronił mu towarzyszyć sobie przy pracy ulicznego grajka. Ostatnia wypożyczona powieść, Wehikuł czasu Wellsa, wywiera na nim tak mocne wrażenie, że jej fabułę nakłada na rzeczywistość getta i okupowanej Warszawy, w której Niemcy stają się morlokami, zdegenerowaną ludzką rasą polującą na Elojów. Gdy zbliża się czas likwidacji dzielnicy, dziadek kupuje wnukowi szansę na przeżycie, opłacając jego ucieczkę cennymi skrzypcami. Chłopiec trafia do świata po drugiej stronie muru. Narracja powieści odzwierciedla dziecięce, niedojrzałe pojmowanie świata. Relacjonujący wydarzenia bohater objaśnia więc czytelnikom rzeczywistość w odpowiedni dla jego wieku sposób, nie tłumacząc zastanych realiów, nie używając pojęć takich jak getto, esesman, Żyd, Opisując je tak, jak doświadcza ich dziecko, które bawi cień rzucany na ścianę przez jego wychudłe ciało, a niebezpieczną drogę po aryjskiej stronie miasta zamienia w wyprawę podróżnika w czasie. Młody czytelnik będzie zaintrygowany i z pewnością tak samo zdumiony jak bohater, nie rozumiejący dziwacznej rozmowy dorosłych o tym, że chłopiec jest podobny, bez wyjaśnienia do kogo czy czego, a dziadek ma dobry wygląd. Powód farbowania włosów Rafała również pozostanie dla nich zagadką. Element fantastyczny, główny bohater daje się w końcu poznać jako starszy pan wspominający dzieciństwo, ale nadal podróżnik w czasie, zamienia przerażające realia, głód, życie w zrujnowanym zoo, wizytę w zburzonym getcie i postrzelenie przy próbie ucieczki w ekscytującą, nie zanudzającą młodego czytelnika podręcznikowymi faktami opowieść o wydarzeniach, które dorosłym z trudem przychodzi wyjaśnić dzieciom w zajmujący i pełen empatii sposób. Książka została nagrodzona Grand Prix w trzecim konkursie literackim imienia Astrid Lindgren.
Marcin Wicha, Łysol i Strusia. Trzecia autorska książka grafika, ilustratora i satyryka. Poprzednio dwa tomy mikołajkopodobnego cyklu Klara prezentowaliśmy na dwudziestym drugim i dwudziestym trzecim przeglądzie w zeszłym roku. To komiksowo zilustrowane połączenie realistyczno-fantastycznej mini-opowieści satyryczno-obyczajowej podkpiwającej ze współczesnej rzeczywistości, czyli świata biznesu, mediów i pseudokultury, z antyporadnikiem dla zbyt grzecznych, czytaj wiodących nudne i mało ciekawe i dość frustrujące życie dzieci. Strusia, dziewczynka od lat przedszkolnych, wzorowo grzeczna i wiecznie zatroskana, czy przypadkiem nie stara się za mało, zostaje wytypowana do udziału w programie promocji grzeczności. Pod nadzorem gadżetu zwanego grzecznościomierzem, monitorującego i punktującego jej zachowanie. I tego samego dnia w jej życie wkracza gadający pies, uosabiający wszystkie cechy powszechnie uznawane za negatywne. Niechlujny, pyskaty, szczery do bólu, niezdyscyplinowany i pełen fantazji, stawiając bohaterkę w nader kłopotliwych sytuacjach, całkowicie rujnując jej dotychczasową reputację i udowadniając, że trochę asertywności, asertywności, tupetu i zdrowego egoizmu bywa bardziej przydatne niż idealne posłuszeństwo i pokora. A tymczasem sam czworonogi trener, niegrze-, trener niegrzeczności odkrywa, że dobre maniery również mogą przynieść mu wymierne korzyści. Humorystyczne scenki z przewrotną puentą autor przeplata uwagami narratora, niekoniecznie wszechwiedzącego, ale celnie komentującego sytuację. Dobra postdalowska literatura rozrywkowa z tematem do zastanowienia, literacko zdecydowanie lepsza niż Klara, a w rysunkach po prostu rozczulająca urokiem.